I Legnica, tak? Tak było napisane. A muszę powiedzieć, bo tutaj to nie jest powiedziane, kiedy biskup dał mi polecenie, żeby zająć się całą organizacją, to pojechałem i Polkowice okazały taką szczodrobliwość. I dlatego tu ze sprawiedliwości musiał być ten napis. Tak samo jeżeli chodzi o gmina, ten plac to jest miasta. To jest miasta. A właśnie było to zrozumienie i to miejsce zostało wyznaczone i przygotowano tutaj, że ten pomnik mógł powstać. Tak. Cieszymy się, bo
Do mikrofonu.
to jest...
Czy, czy książę można do mikrofonu?
Księże Infułacie, czy mo- możemy nagłośnić troszeczkę?
Proszę?
Do mikrofonu? Można prosić? To jest uszykowane.
Naciągają mnie tutaj, żeby mówić do mikrofonu, żeby to głośniej mówić. No. No więc bardzo się cieszę, że wtedy, kiedy biskup Legnicki tak bardzo pragnął, żeby na upamiętnienie pobytu Jana Pawła drugiego w Legnicy stanął pomnik w centrum miasta, tutaj obok katedry. Była ogromna życzliwość i ze strony władz, które użyczyły tego pomnika, tego miejsca, i ze względu także tych, którzy chcieli się przyczynić do tego pomnika. I kiedy pójdziemy tutaj dalej, proszę zobaczyć, co tu jest najważniejsze. No, najpierw widzimy płaskorzeźbę. Cały ten teren, gdzie były tłumy, dziesiątki tysięcy, setki tysięcy ludzi w czasie tej mszy świętej Jana Pawła drugiego. I te słowa takie bardzo ważne.
Chrześcijanin żyjący wiarą, to mówił tu w Legnicy Jan Paweł drugi, żyjący Eucharystią, jest wezwany do budowania przyszłości własnej i swojego narodu na mocnych fundamentach Ewangelii. Nie lękajcie się zatem brać odpowiedzialności i już dalsze teksty są. Herby Jana Pawła drugiego i możemy teraz tu przychodzić. Niejednokrotnie patrzymy także i na następną płaską płaskorzeźbę Legnickie Pole. I właśnie Ojciec Święty upamiętnił także męczeńską śmierć w swoim przemówieniu Henryka Pobożnego, który oddał życie swoje w obronie wiary, chrześcijaństwa. Zasługuje na wyniesienie na ołtarze, pomimo różnych tam historycznych, takich czy innych interpretacji niektórych ludzi. A więc zwracamy się tutaj, w tej modlitwie, tak jak widzę z plebanii niejednokrotnie, przychodzą tu ludzie w ciągu dnia, a nawet w, nawet w nocy. Przychodzą zakochani, przychodzą i modlą się, żeby ich droga była wyboru szczęśliwa. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. We wszystkich naszych sprawach i potrzebach, a wtedy, kiedy są i ciężkie sytuacje, zwracajmy się o pomoc, o radę, o natchnienie w modlitwie do Ojca Świętego Błogosławionego Jana Pawła drugiego. Wspomnijmy te potrzeby, z którymi przychodzimy tutaj przed Jego oblicze. Błogosławiony Janie Pawle drugi, módl się za nami. Módl się za nami. Błogosławiony Janie Pawle drugi, módl się za nami. Błogosławiony Janie Pawle drugi, módl się za nami. I teraz bardzo proszę, niech ksiądz proboszcz parafii Świętej Jadwigi rozpocznie ten śpiew Barka.
Zaśpiewamy z podkładem muzycznym.
Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by mogli serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawię na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.
A więc pierwszy Legnicki Bieg Papieski uważamy za otwarty. Zapraszamy do udziału w poszczególnych konkurencjach na poszczególnych dystansach. Można się jeszcze zapisywać.
Dziękujemy księdzu Mikułakowi, księdzu proboszczowi z parafii Świętej Jadwigi Śląskiej w Legnicy, która jest inicjatorem pierwszego legnickiego biegu papieskiego. Jest mi niezmiernie miło powitać wśród nas wybitnych legniczan. Witam serdecznie pana profesora Stanisława Dąbrowskiego. Witam prezesa Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, pana Kazimierza Pleśniaka. Witam panią dyrektor Iwonę Gorczycę. Serdecznie witam przedstawicieli władz miasta.